Czas nas determinuje, powoduje, że zmieniamy się my oraz całe otoczenie. Czy wraz z tymi zmianami zmienia się tożsamość człowieka?
Jestem głęboko przekonany o tym, że w człowieku jest ta głęboka możliwość przemian, które nie zakłócają jego tożsamości, tylko mogą służyć rozwojowi.
Zarówno rozwojowi osobistemu, jak i w społeczeństwie. Piątkowa sesja Dni Tischnerowskich to również spojrzenie w przyszłość.
Spojrzenie w przyszłość polega na tym, że gdy dyskutujemy o naturze ludzkiej, to z jednej strony mamy do czynienia z czymś stałym, jakoś określonym, tak to przynajmniej filozofia i teologia opisuje, prawda, że są pewne elementy stałe natury ludzkiej, no ale z drugiej cały czas jesteśmy zanurzeni w tym płynącym nurcie czasu, różnych doświadczeń, które kształtują człowieka, zarówno jednostkę, jak i pewnych wydarzeń czy procesów, które kształtują także człowieka czy ludzkość całą.
Natura człowieka buduje się w dialogu z drugim człowiekiem, ale przede wszystkim z Bogiem.
Ciekawe, że no właśnie w filozofii księdza Tischnera natura ludzka nie jest czymś trwałym, czymś, co można pod mikroskopem zbadać, tylko jest czymś, co się wyzwala dopiero i co właśnie rodzi się w dialogu, czy jak on mówił, w spotkaniu.
To właśnie człowiekowi, jego naturze, odwadze, próbie odnalezienia się we współczesnym świecie poświęcone było dzisiejsze spotkanie. To jeszcze nie koniec Dni Tischnerowskich. Cytatem zapraszamy Państwa na jutrzejsze warsztaty. Łukaszu? Kierkegaard powiada, że miłość umiera, gdy nie jest wyznawana, ale miłość to również coś takiego, czego nigdy do końca wyznać nie możemy. Sara Guzik, JP2TV.